A ja czekaj, to było w listopadzie, jak przyszli po niego, a chyba gdzieś w styczniu powędrował przez klucze gdzieś tam, tam nie wiem gdzie on był już, gdzieś za Olkuszem daleko. Wiesz co, przyszli po niego i po y, jego kuzyna. Po drugiej stronie mieszkał. Jakby byli bezpośrednio przyszli po niego, to by go by nie zabrali. Ale poszli na drugą stronę i oni w tym czasie oni mieli tak jakoś zrobione, że do piwnicy chodziło się z pokoju. I szybko wszedł do tej piwnicy, rozłożyli dywanik, tam maszyna do szycia stała, a nikomu nie przyszło na myśl, że w pokoju jest wejście do piwnicy. No i takim cudem i on został, a Stacha zabrali. Zabrali go do Oświęcimia. Później z Oświęcimia wywieźli go gdzieś do Niemiec. I z Niemiec wrócił dopiero chyba w sierpniu po wojnie. W styczniu weszli Ruscy, a on wrócił do Polski dopiero w sierpniu.
No to gdyby dziadka złapali, to też by do Oświęcimia trafił.
O, o ile by go nie rozstrzelali, bo taki Bukowie rozstrzelali. I później w tym Sikorę w Bolesławie syna zabrali, ojca rozstrzelali na schodach. I syn też nie wrócił do domu.
A za co?
Proszę?
Za co?
Musiał za przynależność do, do, do A K. Na Wodącej był taki niby kolega, Sadowski się nazywał. Konfident niemiecki, on wszystkich poznawał, on wszystko donosił Niemcom. Ale to była wyjątkowa podłość swoich kolegów, bliskich znajomych. Z jego ręki zginęli. A jego też później po wojnie prowadzili do... Szukali go gdzieś na Morze Biskupim, przyprowadzili na Wodącą, a z Wodącej prowadzili go do Olkusza. I za Bolesławem, pod, tak pod, pod lasem, skręcili do lasu i rozstrzelali go.